Siemaneczko, z tej strony Neonek 221 i w dzisiejszym odcinku robimy klacze. Czy pierwszy klacz mi się uda? Water clutch. Water bucket. Nie udało się za pierwszym razem. Spróbuję drugi raz. No czemu nie udaje się? Wiadro wody kolejne. Nie udaje się. To spróbujmy kolejnego klacza. Z totemem. Muszę złapać. No nie! Nie złapałem. Teraz drugi raz. Aj! Trzeci teraz. Aj, źle mi idzie jakoś dziś. No nie! O, je! I jakim cudem? Dobra, wietrzną kulę zrobię. Dobra, jest, udało się. Teraz spróbuję zrobić watera. Game mode creative. Lecę tam, do góry i spróbuję zrobić watera. Game mode, game mode survival. Ja się boję. Jakim prawem? Spróbuję wietrzną kulę jeszcze raz. Dobra, udało się przynajmniej <laughs> ten jeden klacz. I teraz znowu game mode. Mnie to już wkurza. <laughs> Bo na dzisiejszym odcinku właśnie muszę zrobić te trzy klacze. Zrobiłem dopiero jeden.
Game mode survival. Dobra, jest! Jest! Udało się! Oszukać śmierć. Jeszcze ten jeden, ostatni, którego nie znoszę. Nie. Game mode creative. Water bucket. Trochę muszę wziąć bucketów. Water. Woda, inaczej. Po polsku. Do skrzynki dam. Jest! Jest! Uuu! Udało się. Dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie.